Potrzebne będą dwa jajka, dziesięć deko szynki, kilka rzodkiewek, rzeżucha, groszek, łyżeczka musztardy z gorczycą, dwie łyżki majonezu, pieprz. Szynka jest naszym markowym produktem. Polska z niej słynie. Dlatego zwracajcie uwagę, żeby nie kupować szynek pakowanych próżniowo oraz tych, które są w puszce. Naprawdę nie są warte pieniędzy, które za nie płacicie. Ja do swojej pasty dodam prócz szynki groszek i odrobinę musztardy z gorczycą, bo lubię jej ostry smak. Kroję szynkę na drobne paseczki. Nie lubię dużych kawałków w mojej paście. Ale oczywiście każda z Was może pokroić szynkę tak, jak lubi najbardziej. Ja daję Wam tylko pomysły. Dodajemy jeszcze trochę groszku i musztardy z gorczycą. Naprawdę nie potrzeba dodawać już nic więcej. Ja do swojej pasty nie dodaję soli, ponieważ uważam, że szynka jest wystarczająco słona, ba, musztarda dodaje jej ostrości.